Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the
Hejo, hejo moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie po raz drugi. Zapraszam Was na kawcie, to po pierwsze. Moja druga kawa. Zapraszam Was na filmik pod tytułem 55 i 0, nie mam 0 i 0, o 50 faktów o mnie. Zbierałam się do tego filmiku, nie wiedziałam, czy zrobię 15 czy 20. Powiem Wam, że było mi trudno zacząć te 15. Jak już zaczęłam sobie to wszystko wypisywać, to powiem Wam, że mogłabym chyba zrobić 100 faktów o mnie. Także jeżeli te 50 będzie dla Was za mało, to piszcie wszystko w komentarzach, zrobię Wam jeszcze kolejną serię kolejnych 50 faktów o mnie. No, zapisane mam fakty na kartce, bo wiadomo, że wszystkiego bym nie spamiętała, mogłabym coś pominąć. Nawet jak skończyłam pisać już 50 fakt, to znowu mi się właśnie następne zaczęły tutaj pojawiać. Także zaczynamy, żeby nie przedłużać, żeby filmik nie trwał zbyt długo. Jeżeli jesteście ciekawe, chcecie mnie bliżej jeszcze poznać, może dowiecie się coś, czego jeszcze nie wiecie, nie wiem, no to oczywiście zapraszam do oglądania. Może się troszeczkę przesunę. Dobrze, więc zaczynamy. Pierwszy fakt o mnie, no to oczywiście śpiewanie. Uwielbiam śpiewać. Dziewczyny, śpiewam wszędzie, zawsze. No to jest po prostu jakaś mania. To jest jakaś mania, ja po prostu chodzę i wszędzie śpiewam. Idziemy na spacerze, ja śpiewam. Jesteśmy gdzieś, gdzie leci w ogóle muzyka, ja mam manię, że ja wszędzie śpiewam po prostu i zapominam, że śpiewam. Jedziemy taksówką, leci coś w radio, proszę o zgłośnienie i po prostu śpiewam. Także uwielbiam śpiewać. Fakt numer 2. Mam o 5 lat młodszego brata. Także nie wiem, czy Wy wiecie, że mam brata, nie wiem, czy wspominałam, na pewno wspominałam, bo pewnie nagrywałam Wam też tak przecież wakacje, ale może tego nie wyłapałyście, także mam braciszka o 5 lat młodszego, którego po prostu kocham ponad życie. No i za którym tęsknię, ale w sierpniu się zobaczymy. Fakt numer 3. No to od 2 lat mieszkam w Anglii, natomiast poprzednie 6 lat mieszkałam w Szkocji. Także tutaj w Anglii mieszkam dopiero od 2 lat, w tym miasteczku, gdzie teraz jestem rok. W poprzednim miasteczku, który nazywał się Leek, mieszkałam rok, czyli to są 2 lata. 2 lata minęły właśnie w grudniu albo we wrześniu, październik. Październik, między październikiem a grudniem, bo dostałam najpierw klucze, potem jeszcze, znaczy zanim dostałam klucze, to najpierw jeszcze musieliśmy tutaj wszystko powyremontowywać, bo to było po prostu goło i wesoło. No, znaczy w sumie było nawet nie wesoło. Także od 2 lat mieszkam w Anglii i 6 lat mieszkałam w Szkocji, w miasteczku o nazwie Galashiels. Fakt numer 4. Uwielbiam tańczyć. Dziewczyny, wchodzę na każdą dyskotekę, wchodzę od razu na parkiet, nie stoję przy barku, nigdy nie stoję przy żadnych poręczach. Zawsze wchodzę na parkiet i jeżeli tylko Po prostu wiecie, nie przesadzę z alkoholem w sensie, że nie zmieszam go za bardzo na moje kamyczki lub nie jestem po jakimś pikantnym jedzeniu, to mogę tak do białego rana, aż do zamknięcia sali. Także uwielbiam tańczyć. Teraz fakt numer 5. Mam słabość ostatnio przy gry w tego kosza, bilarda i hokeja tego takiego na stole. Fakt numer 6. Jestem chałwą maniaczką. Po prostu uwielbiam chałwę. No i nic na to nie poradzę. Fakt numer 7. Mój ulubiony owoc to arbuz. Fakt numer 8. Mam słabość do pomadek i błyszczyków. Fakt numer 9. No, jestem niezdarą, <laughs> jestem niezdarą totalną. Po prostu jak wejdziecie gdzieś do sklepu i usłyszycie, że gdzieś coś spadło, gdzieś jakieś wieszaki się przewracają, no to znaczy, że ja tam jestem. Naprawdę. Fakt numer 10. Uwielbiam pizzę. Dziewczyny, kocham pizzę w każdej postaci, a najbardziej po prostu nie przejdę za każdym razem, kiedy jestem tylko w Polsce. Możecie to też zobaczyć na vlogach. Nie ma po prostu chwili, żebym nie poczuła takiej chęci zjedzenia pizzy farmerskiej. Mam słabość do pizzy farmerskiej w pizzerii Kala Pizza w Kołobrzegu, którą Wam gorąco polecam. Uwielbiam tą pizzę, to jest pizza z jajkiem. Ja nie wiem czemu, ale nigdzie, nigdy takiej nie jadłam jak w Kala Pizzy. Po prostu mam słabość do tej pizzy od lat. Fakt numer 11. Uwielbiam gotować. Bardzo lubię gotować, uwielbiam wyszukiwać jakieś przepisy, szukać czegoś, wiecie, inspirować się. Teraz ostatnio właśnie na kanale dziewczyn, już Eternity Moment, o ile się nie mylę, nagrały właśnie filmik z przekąskami i już mi się po prostu światełka zaświeciły i to będą kolejne rzeczy, które będę chciała przetestować. Po prostu zrobiły tam świetne rzeczy. Niektóre z nich znałam, niektórych nie znałam i na pewno po prostu się zainspiruję. Także numer 12. Mam słabość do zapachów. Jestem freakiem po prostu zapachowym. Nie przejdę obojętnie koło półki ze świeczkami. Wyszukuję, bo mam takiego nosa, że zawsze gdzieś tam wynajdę albo Yankee, albo Kringle, albo Woodwicka. Także mam słabość do Yankee Candle. To oczywiście tutaj muszę powiedzieć jako główny fakt. Fakt numer 13. Nie cierpię myć okien. Po prostu nie cierpię myć okien. Fakt numer 14. Nie lubię obcasów. Nie lubię obcasów, nie lubię szpilek, nie lubię butów na szpilce. Fakt numer 15, dziewczyny i chłopaki. Fakt numer 15. Jestem bardzo pamiętliwa. Jestem strasznie pamiętliwą osobą. Dziewczyny, po prostu mnie chyba najlepiej jest niczym nie wkurzyć, nie zranić, nie powiedzieć czegoś, co by się nie chciało powiedzieć, bo ja to potem tak długo pamiętam, że to mi tak w serduchu siedzi, że tak aż ciężko mi po prostu wyrzucić to z siebie. I fakt numer 16. Nie znoszę kłamstwa. Dziewczyny, to jest chyba, ja nie wiem, czego bardziej nie znoszę, czy kłamstwa, czy zdrady. Nie wybaczyłabym raczej zdrady, natomiast kłamstwo wybaczę, ale powiem Wam, że No to, co się dzieje ze mną, gdy widzę, że ktoś patrzy mi w oczy, ja naprawdę i ten ktoś mi łże, to po prostu mi się scyzoryk otwiera we wszystkich kieszeniach, nawet tych, których nie mam. Fakt numer 17. Uwielbiam słuchać muzyki. Muzyka jest ze mną wszędzie, zawsze uwielbiam słuchać na full, jak sprzątam, jak gotuję, jak piorę. Po prostu dziewczyny i chłopaki, co bym nie robiła, to po prostu muzyka jest ze mną. Lubię w aucie, mam na uszach, jak jadę autobusem. To po prostu mam słabość do muzyki. Po prostu muzyka jest ze mną i za mną, ciągnie się po prostu wszędzie. Dalej. Fakt numer 18. Zbieram płyty CD od lat. To chyba już wiecie, zbieram płyty, mam gdzieś w kanciapie, nie wiem ile, nie liczyłam nigdy, ale płyty zbierałam od lat. Mam coś takiego, że jak podoba mi się, to jest jakiś w ogóle, to jest jakieś, nie wiem, to jest zboczenie, jak mi się jakaś piosenka podoba, to po prostu wyszukuję jej potem płyty, na której ona jest i potrafię kupić całą płytę dla jednej piosenki. No, tak mam. Także zbieram płyty od lat. Fakt numer 19. Marzę o zobaczeniu wieży Eiffla. Jest to moim marzeniem od dawien dawna. Nie wiem, skąd mi się wzięło, naprawdę nie wczuwam się, nigdy nie czytam, nie lubię generalnie zwiedzania w ogóle miast i w ogóle, ale po prostu chciałabym strasznie zobaczyć wieżę Eiffla. Nie na widokówce. No, marzy mi się. Fakt numer 20. Podjęłabym się operacji plastycznej, dziewczyny. Tak, to jest jedyna rzecz, jaką bym chyba się podjęła. Znaczy lifting może też bym zgodziła się na lifting, delikatny oczu, bo ja mam okolice oczu bardzo takie, naprawdę mam sporo zmarszczek tutaj w okolicy, tylko i wyłącznie oczu. Także tego może też, ale podjęłabym się, tak jak tutaj dzisiaj siedzę, dziewczyny, jakbym dostała jakąkolwiek propozycję, nie wiem, od kogokolwiek, że albo w prezencie, że po prostu ktoś spełnia moje marzenie i mogę podjąć się operacji plastycznej i powiększyć piersi, to po prostu pakuję torbę i po prostu jadę, bez kitu. To jest jedyna rzecz, jakiej bym się podjęła. To jest coś, czego bardzo, bardzo bym chciała, zwalczyć kompleks po prostu i mieć większe piersi. No, takie właśnie, o, widzicie? No, także tu już właśnie to trochę załatwiłam, o, za 3 dolce. No, także powiększenie biustu. Fakt numer 21. Jestem maniaczką po prostu notowania wszystkiego. Ja po prostu zachowuję się, jak to moja mama mówi na mnie, że jestem jak księgowa. Ja po prostu muszę mieć wszystko zanotowane, wszystko zapisane, wszystko zarysowane, namalowane. Po prostu wszystko notuję, wszystko notuję. Taka jakaś mania. Fakt numer 22. Mam manię zbierania paragonów. Po prostu skąd bym nie wychodziła, z jakiego sklepu bym nie wychodziła, po prostu w torebce mam stado paragonów. Fakt numer 23. Nie wiem skąd to mam, ale lubię obdarowywać ludzi. Strasznie lubię robić ludziom jakieś niespodzianki, prezenty, lubię się z nimi dzielić, lubię dawać coś kompletnie bezinteresownie. Nie wiem, każdy mówi, że ja na to na przykład wydaję pieniądze, że nie rozdawaj, ale ja nie umiem. Ja nie umiem i denerwuje mnie, że są osoby, które mówią mi na przykład, potrafią powiedzieć mi nie dawaj, bo tobie to nie dano. Nieważne, ale właśnie ja mam taki charakter, że po prostu co bym mogła, to bym po prostu oddała wszystkim, naprawdę, i sama bym nie miała. Tak jakoś mam, nie wiem skąd mi się to wzięło, ale uwielbiam obdarowywać ludzi.
Fakt numer 24. Rzadko kiedy płaczę. Rzadko kiedy możecie zobaczyć mnie płaczącą i rzadko kiedy ktokolwiek może zobaczyć mnie płaczącą. No tak już mam, że staram się nie pokazywać tego, że jestem smutna. Jak płaczę, to zazwyczaj w ukryciu i naprawdę mało kto wie, że ja płaczę. I często słyszę, że a ty w ogóle płaczesz, ty w ogóle, tobie się w ogóle coś w życiu nie układa, w ogóle ty masz jakiegoś doła, przecież ty zawsze się śmiejesz. No dziewczyny, mam jakoś tak, że płaczę w ukryciu. Po prostu mało kto może mnie zobaczyć płaczącą, naprawdę, i mało kto będzie wiedział, że u mnie dzieje się coś złego. Natomiast rzadko kiedy płaczę, ale jestem też bardzo wrażliwą osobą i wzruszam się na reklamie. Wzruszają mnie starsze osoby, które widzę w autobusach, na mieście, trzymające się za rękę. Po prostu takie rzeczy mnie wzruszają, a ostatnio zauważyłam, że mega wzruszają mnie wasze listy, wasze komentarze, wasze wiadomości prywatne. No, wzruszacie mnie po prostu do łez. Także potrafię płakać na reklamie, potrafię zapłakać czytając od Was list, nie wiem, potrafię zapłakać, nie wiem, widząc jakieś zdjęcie, gdzie jest jakiś, nie wiem, jakieś poszkodowane zwierzę albo chore dziecko. No, to mnie po prostu rozwala. Fakt numer 25. Osobą, która się bardzo stresuje. Stresuje się po prostu wszystkim. Przed wszystkim mam zawsze stresa, przed jakąś rozmową kwalifikacyjną, przed pójściem gdzieś pierwszego dnia na coś, przed jakąś imprezą jakąś ważną, przed spotkaniem z kimś, po prostu wszystkim się stresuję. Strasznie wszystko przeżywam i się stresuję. Fakt numer 26. Jestem uzależniona od telefonu. Telefon muszę mieć po prostu pod ręką i nie wyobrażam już sobie teraz po prostu życia bez telefonu. Naprawdę. Fakt numer 27. Jestem kocią mamą. Jestem kocią mamą, koty uwielbiam, koty kocham i po prostu za koty dałabym się pokroić. Ktoś by powiedział, że to tylko zwierzaki, ale po prostu większość też kłótni u nas w domu na przykład jest z powodu kotów, bo Fabian kotów nie znosi, nie lubi, denerwuje je, straszy je, wkurza je, koty się go boją i powiem Wam, że o to się potrafimy naprawdę kłócić co drugi dzień, to jest tak normalnie. No, także jestem kocią mamą i po prostu no koty są dla mnie bardzo, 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 bardzo ważne. Fakt numer 28. Jestem kawoszką. No to już wiecie. Wiecie, że jestem kawoszką. Uwielbiam kawę. Uwielbiam kawę rozpuszczalną, czyli kawę puszczalską z cukrem. Jeżeli chodzi o taki na przykład kubek, no to z półtorej łyżki cukru i mleko. To jest moja ulubiona kawa, ale też lubię kawy smakowe, lubię mieszać, dodawać, nie wiem, komponować, dodaję marshmallow, dodaję bitą śmietanę, lubię takie wymyślone po prostu smaki kaw, czego na przykład moja mama nie lubi, zawsze się dziwi i w ogóle tak samo jak jest z herbatami. Ja lubię jakieś takie wydziwione po prostu smaki, nie wiadomo skąd wzięte, pomieszane, pomieszanie z poplątaniem. Także uwielbiam kawę, jestem kawoszką.
Bez kawy dzień stracony. Fakt numer 29. Nie umiem uczyć się języków. Dziewczyny, nigdy nie umiałam uczyć się języków. Tak bardzo chciałam i tak bardzo dzisiaj żałuję, że angielskiego nie znam perfekcyjnie, że po prostu aż mnie skręca, bez kitu. Ja wiem, że już mi nie jest aż tak potrzebny, ale żałuję nieziemsko, że się tego języka nie uczyłam. Natomiast jak zaczęłam tutaj się uczyć z książek, próbowałam chodzić do szkoły, powiem Wam, że no nie, no po prostu no nie jest to dla mnie, ja nie wiem, nie chłonę języków, po prostu nie umiem chłonąć języków. Fakt numer 30. Mam słabość do zapachów, czyli tak jak powiedziałam na początku, że mam słabość do Yankee Candle, tak Wam powiem, że po prostu uwielbiam pachnieć. Czy to będzie jakieś masełko ładnie pachnące, czy to będzie mgiełka do ciała, czy to będzie woda perfumowana, czy to będzie coś, co pachnie na włosy, po prostu uwielbiam zapachy w każdej postaci, w saszetkach, nie w saszetkach, w maskotkach, nie w maskotkach, gdzie tylko widzę coś zapachowego, ja po prostu tam jestem. Także mam słabość do zapachów, perfumy również uwielbiam. Fakt numer 31. Nie piję w ogóle Coca-Coli. Nie wiem, czy to wiecie, czy tego nie wiecie, ale chyba nie wiecie. Nie tknę Coca-Coli, nie tknę po prostu gazowanych napojów. Nie cierpię, po prostu nie cierpię. Fakt numer 32. Jestem typowym zodiakalnym baranem. Jak po prostu zajrzycie w jakikolwiek horoskop, jakikolwiek macie pod ręką i przeczytacie sobie opis cech barana według horoskopu, to po prostu powiem Wam, że pod wszystkim mogę się podpisać. Fakt numer 33. Często mam takie déjà vu, déjà vu, déjà vu. Bardzo często mam coś takiego, że gdzieś jestem w jakimś miejscu i mam przeczucie, po prostu męczy, dręczy mnie coś, że ja wiem, że jestem tam pierwszy raz, ale mam takie poczucie, że jakbym tam już kiedyś była. Lub mam coś takiego, że coś mi się kiedyś przyśni i ja na przykład potem się w takim miejscu znajduję i po prostu nie mogę sobie zajarzyć, skąd ja to kojarzę i potem dochodzę do tego wniosku, że mi się ta sytuacja śniła. Nie wiem, czy tak macie, to jest bardzo dziwne, to jest wręcz jakieś niewytłumaczalne, ale tak naprawdę mam. Fakt numer 34. Nie, kompletnie, kompletnie nie potrafię czytać z map. Nie umiem posłużyć się mapą, nawigacją, sprawia mi to jakąś kompletną trudność. Chodzę z tym telefonem, wpisuję niby, wiecie, od do i po prostu kręcę tym, nie wiem, gdzie ta uliczka, gdzie to mam skręcić, czy w prawo, czy w lewo. Dobrze, że teraz po prostu piszą jeszcze, wiecie, podpisują nazwę ulicy, bo gdyby była tylko po prostu pokazana uliczka, to po prostu bym w życiu nie doszła. Tak? Fakt numer 35. Jestem bardzo, bardzo drobiazgową i szczegółową osobą. Zwracam uwagę na najmniejsze drobiazgi, na najmniejsze szczegóły. Fakt numer 36. Strasznie panicznie boję się dentysty. Nienawidzę dentysty, po prostu dla mnie dentysta to sadysta. No, a jestem przed wizytą 1 kwietnia. Mam nadzieję, że to był prima aprilis. Fakt numer 37. Nie umiem malować kresek. Dziewczyny, to jest coś, czego się nie mogę nauczyć od lat i naprawdę zajmuje mi to lata. Już w poprzednim filmiku też Wam coś na ten temat wspomniałam. Czekam na Wasze odpowiedzi i podpowiedzi, ale nie umiem kompletnie. Po prostu mam dwie lewe ręce do malowania kresek.
Fakt numer 38. Do przynajmniej 17 gdzieś albo 16 roku życia byłam totalną kupiarą. Chodziłam non-stop w ogrodniczkach, non-stop chodziłam w koszulach takich flanelowych, chodziłam w po prostu bluzkach pozakrywanych pod samą szyję, nosiłam jakieś obruszki śmieszne, jakieś rzemyki na szyi. Jedyne co świadczyło, że jestem dziewczyną, miałam zawsze bardzo długie włosy i zawsze nosiłam je rozpuszczone. Fakt numer 39. Od zawsze miałam słabość do dzieci. Po prostu, moi drodzy, miałam taką słabość do dzieci, że to jest jakaś masakra. Ja potrafiłam zaglądać ludziom w wózki, ja potrafiłam zaczepiać jakieś obce dzieci, łapałam za ręce, brałam na ręce, nie wiem, jak miałam coś słodkiego, to częstowałam gdzieś po drodze, no po prostu jakiś miałam szał na dzieci. Do dzisiaj to mam, ale już tak trochę zmniejszony, z racji może tego, że jestem już mamą i skupiam uwagę na moich dzieciach, ale po prostu zawsze jeszcze mam tą taką, wiecie, słabość, że gdzieś tam zajrzę do tego wózka, pomacham, pośmieję się, porobię pikaboo i tak dalej. Tak. Fakt numer 40. Uwielbiam zaskakiwać bliskie mi osoby. Czyli, nie wiem, dam Wam za przykład, mieszkając tutaj, czy w Szkocji, czy w Anglii, wiedząc, że no mogę jedyne na przykład, nie wiem, na dzień mamy, czy na dzień taty, czy na rocznicę ślubu, na przykład wysłać kartkę, tak, czy to list. Ja po prostu poza tym faktem, że tą kartkę mogę wysłać, zazwyczaj wpadam na jakieś właśnie śmieszne, oryginalne takie pomysły i na przykład zamawiam pocztą kwiatową, proszę, żeby wysłano na przykład kwiaty, czy na przykład bombonierkę moim rodzicom na wskazany adres. Także bardzo lubię zaskakiwać bliskie osoby w jakikolwiek sposób. Także to jest kolejny fakt. Fakt numer 41. Byłam fanką seriali, polskich seriali. Był to serial Pierwsza Miłość, M jak Miłość i Na Wspólnej. Fakt numer 42. Uwielbiam świecidełka. Może teraz już troszeczkę mniej, staram się to jakoś minimalizować z racji może właśnie wieku, ale po prostu zawsze gdzieś, gdzie się coś świeciło, to po prostu ja to musiałam mieć. Jakiś mały szczegół, mały drobiazg, mała cyrkonia. Możecie to zauważyć, nie wiem, no, na ramkach, na... Nie wiem, no w każdym jakimś gdzieś miejscu musi być coś świecącego. Jeżeli to nie będzie cyrkonia, to niech to będzie światełko. Uwielbiam rzeczy, które są podświetlane na przykład. Także do świecidełek mam po prostu słabość i zawsze na mnie mówią, że jestem jak sroczka. Zawsze gdzieś u mnie się coś musi świecić. Dalej, fakt numer 43. Mam w planie zrobienie jeszcze jednego tatuażu. Chciałabym zrobić tatuaż na nadgarstku prawym lub lewym, jeszcze nie wiem. Chciałabym, żeby to był znak nieskończoności. Numer 44. Nigdy nie interesowały mnie żadne jakieś portale takie plotkarskie. Nigdy nie interesowało mnie, co dana gwiazda w swoim życiu porabia, z kim jest, a z kim nie jest, z kim brała ślub, a z kim się rozwiodła.
co lubi jeść na obiad. Po prostu nigdy nie miałam jakiejś ciekawości poznawania gwiazd. Zawsze jak coś mówiłam, że kogoś lubię słuchać, na przykład jeśli chodzi o wokalistów, to każdy mówi, o Boże, ale ta jest taka sraka owaka, ten jest taki sraki owaki. Mnie to nie interesuje. Ja kogoś słucham za głos, za wykon, za piosenkę, a nie za to, jaki ktoś tam jest i nie zwracam uwagi, nigdy nie zwracam uwagi na to, kto po prostu jaki gdzieś tam jest sobie w życiu prywatnym. Niech chce, każdy będzie jaki chce. Lubię kogoś za śpiewanie. Jeżeli mówię o muzyce, lubię kogoś za śpiewanie i nikt mi tego niczym nie przesłoni. Także nie interesuję się nigdy plotkami. Oczywiście mówię tu o gwiazdach, tak? Fakt numer 45. Uwielbiam promocje, przeceny i wyprzedaże. Jestem maniaczką po prostu promocji, wyprzedaży. Gdzie bym tylko nie zobaczyła salę, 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 to po prostu na salę wchodzę. No, także naprawdę jestem wszędzie, gdzie są wyprzedaże, staram się być wszędzie i zawsze na tych wyprzedażach coś wynajdę, zawsze jakieś perełki uda mi się wynaleźć. Kolejna rzecz, fakt numer 46, zbliżamy się do końca. Uwielbiam masełka do ciała z The Body Shop. Fakt numer 47, mam manię używania masełek, balsamów do ust. Tak, mam manię po prostu w każdym kącie, wszędzie gdzieś leży coś po prostu do ust. Fakt numer 48. Nigdy nie podążałam za jakimiś trendami modowymi, za modą, za trikami. Wiecie, nigdy nie czytam gazet, nie patrzę, co teraz się nosi, co jest modne, co jest niemodne. Zawsze byłam w tym inna, zawsze ubieram się inaczej, nigdy nie podążam za modą. Naprawdę. Fakt numer 49, czyli to fakt przedostatni. Nie znoszę, gdy ktoś głaszcze mnie po głowie. Nie lubię głaskania, nie lubię miziania tu po głowie, po karku, nie lubię, gdy ktoś mnie czesze. I teraz przechodzimy do faktu ostatniego, moi drodzy. Nie cierpię, gdy ktoś mi przestawia rzeczy. Nie znoszę po prostu, gdy ja na przykład, nie wiem, poustawiam sobie cokolwiek, tak, czyli wprowadzając się tutaj do domu, wiem, gdzie co mam. Natomiast na przykład Fabian, jak na przykład robi porządki, potrafi mi poprzestawiać coś w kuchni, tak? Poprzestawia mi, nie wiem, pojemniczki z cukrem, z kawą. Ja po prostu wchodzę, jak on posprzątał i mimo to, że jest ładnie posprzątane, jest czysto i pięknie i przejrzyście, to po prostu nic innego nie robię, jak przestawiam z powrotem na swoje miejsce to, co po prostu on poprzestawiał, nie na te miejsce, gdzie to było. Tak, no i to było 50 faktów o mnie. Mam nadzieję, że Wam się te fakty podobały. Mam nadzieję, że się coś nowego jeszcze o mnie dowiedzieliście. Jeżeli byście chcieli oczywiście i chciały kolejne jakieś fakty o mnie, to dajcie mi znać w komentarzach pod tym filmikiem. Ja z przyjemnością dla Was nagram, bo z tego, co już teraz nawet w mojej głowie tutaj się dzieje, to jest ich dużo, dużo więcej. Naprawdę jest ich dużo więcej. Także z przyjemnością nagram Wam jeszcze jakieś 15 czy 10 takich odrębnych. Także bardzo dziękuję za oglądanie. No i co? I każdą z Was poproszę po prostu o wykonanie tego filmiku, bo naprawdę nie zdążyłam przejrzeć, zajrzeć, która z Was ma, a która nie ma.
Nie wiem, czy Karolcia ma, nie wiem, czy druga Karolcia ma. Jeżeli dziewczyny nie macie, po prostu, a macie ochotę, macie wolny taki, wiecie, wolne miejsce w grafiku waszych filmików, to po prostu nagrajcie taki tag. Z przyjemnością poznam Was jeszcze bliżej. Karolcia wiem, że ma, nie wiem ile faktów o mnie, ale ma na pewno fakty, bo jak robiłam jej paczkę, to właśnie też oglądałam jakieś jej fakty, bo chciałam poznać ją i wiedzieć, co mogę jej kupić, czy może mówiła coś o jakichś kolorach, wiecie, o co chodzi. No, co lubi, czego nie lubi, więc chciałam to wybadać i pamiętam, że z faktów się dowiedziałam, że właśnie lubi sneakersy i pamiętam, że właśnie będąc w tym American Candy Shop, to właśnie specjalnie kupiłam jej takiego limitowanego sneakersa, gdzie w sklepie ich nie ma, no. Także naprawdę takie fakty są świetne. No co, proszę Smesh, jeżeli nie ma jeszcze tego nagranego, proszę Miszmaszową 25, bardzo proszę Malibu oczywiście i bardzo proszę Karolcie i Kasię, czyli Siarkę 85 oraz pewnie Kasia ma to na kanale, ale tak jak mówię, jeżeli nie macie, to bardzo Was proszę, nagrajcie te 50 faktów o mnie. Natalka też chyba, Natalie Styles czy Styles też chyba ma te fakty, bynajmniej ileś tam faktów, także te, które z Was wymieniłam i nie macie, ja Was tutaj dzisiaj wypiszę, to bardzo proszę nagrajcie ten w sumie to nie jest tak, tylko 50 faktów o mnie. Z przyjemnością poznam Was jeszcze bliżej. Bardzo dziękuję za uwagę, dziękuję za oglądanie, życzę Wam przemiłego popołudnia, przemiłego weekendu. No i co? I się będę z Wami żegnać, żeby filmik nie był za długi. Ściskam Was bardzo mocno, całuję, oczywiście jeszcze mocniej, pozdrawiam serdecznie Was. No i co? I dziękuję, że jesteście. Buziam Was. Bajo!